Ciekawi Ciebie, jakie mieszkania będą się teraz sprzedawały, jakie będą ceny tych mieszkań? Zapraszam Ciebie na rozmowę z Robertem Jarczyńskim. Nazywam się Patryk Nocek, wraz z zespołem zarządzam projektami budowlanymi. Jest środa, godzina 18. Zaczynamy! Dzisiaj ponownie jest ze mną Robert Jarczyński. Cześć.
Cześć Patryk.
Ile Ty tu tych mieszkań masz?
Oj, już nawet nie wiem ile mam, ale 55 w sumie kupiliśmy.
No to chodźmy do jednego z nich.
Chodźmy.
Robert Jarczyński od 2012 roku jest inwestorem na rynku nieruchomości. Rentier i autor książki Żyj z Najmu. Prowadzi kanał na YouTube. Buduje pasywne portfele mieszkań na wynajem. Z Robertem nagrałem już jeden wywiad, w którym możesz lepiej go poznać. Wrzucam go w karcie oraz będzie również w opisie materiału. Robert, dzisiaj zależy mi w szczególności na tym, aby dostarczyć wartość deweloperom. I pierwsze moje takie pytanie, jak uważasz, jakie mieszkania będą się teraz sprzedawały?
Mogę odpowiedzieć prosto, ale powiem też wcześniej, na czym polega błąd. Dlatego, że część deweloperów patrzy na to, jakie mieszkania się sprzedawały historycznie. Najlepiej, a no to będziemy budowali takie same. Albo jakie teraz się sprzedają, o, to będziemy, teraz takich brakuje, to będziemy teraz takie projektować. A to trzeba skorelować, połączyć z cyklem koniunkturalnym. Innymi słowy, w momencie, gdy mamy wzrost dochodów, wzrost zamożności, to deweloperzy budują za małe mieszkania i jest potrzeba na większe mieszkania. W momencie, gdy część deweloperów zaczyna masowo budować większe mieszkania, to czasem rynek się zmienia w kontekście nawet możliwości zakupowych, tak jak stało się teraz. I teraz te osoby, te firmy, które wybudowały dość duże metraże, no to one z tymi metrażami będą miały po prostu kłopoty, bo ludzie nie będą mieli ani zdolności i tak dalej. Czyli gdybyśmy nie mieli dzisiaj tak dużej inflacji, to jest ważny bardzo punkt, to ceny by zaczęły spadać. I to byśmy widzieli. Więc jak gdyby teraz nie należy budować mieszkań dużych, tylko raczej wyprzedzić ten trend i raczej mieszkania małe, dwupokojowe. To będzie coś do 50 metrów, to jest coś, co w tych takich, powiedzmy, wolniejszych czasach sprzedaży się wybroni. I widzimy to także z naszej perspektywy. Ja nie jestem jak gdyby dużym deweloperem, który sprzedaje parę tysięcy mieszkań rocznie. Sprzedajemy powiedzmy między 30 a 100 mieszkań rocznie, tak w ten sposób można określić. W zeszłym roku to było 50-50 mieszkań dla osób prywatnych, takich po mniej więcej 50 do 70 metrów i 50-50, w sensie druga 50% to było małe mieszkania dla inwestorów. Teraz jest tak, że mieszkań dla osób prywatnych sprzedaliśmy 2, a mieszkań dla inwestorów małych sprzedaliśmy 70.
Drobna różnica, więc jest ogromna dysproporcja. Innymi słowy, małe mieszkania się po prostu wybronią, bo je będzie można łatwo handlować, a z dużymi mieszkaniami będzie kłopot.
Czyli to nie tylko wielkość mieszkania, ale też dobre dostosowanie tego mieszkania do najmu, tak? Żeby ten metraż był odpowiedni, prawda?
I funkcja, tak.
I funkcja, właśnie, metraż i funkcja. Okej, a jak uważasz, czy mógłbyś przekazać jakąś radę, na czym deweloper nie warto, żeby oszczędzał? Czyli coś, co jak ty kupujesz mieszkania od deweloperów, zwracasz mocno na to uwagę i ma to dla ciebie znaczenie, a czasami jednak deweloperzy na tym oszczędzają i tego nie ma?
Tak, znaczy jest kilka takich rzeczy. To słuchajcie, jeżeli wylewki są krzywo zrobione, jeżeli, że tak powiem, gładzie na ścianach są krzywo zrobione, jeżeli instalacje są źle porobione, jeżeli jest kiepsko zrobiona elektryka, jeżeli układ mieszkania jest taki, żeby tylko pół napchać, czyli żeby te metraże były jak największe, żeby jak najwięcej zarobić, a mieszkanie powinno mieć, nie wiem, 50 metrów, a ma 58. No to mi się zdarzyło z deweloperami negocjować tak, że okej, bez negocjacji cena z metra zostaje taka sama, ale te 8 metrów to mi odcinasz. Bo to jest po prostu ściema, te 8 metrów korytarza.
Dojście, korytarz.
No tak. Nie, nie, absolutnie. No to nie. Więc jak gdyby to jest dużo elementów, na czym można oszczędzić. No i ja rozumiem, że są elementy, na których należy oszczędzać, no ale takie, które, no nie wiem, jeżeli kupiłem od jakiegoś dewelopera, to z kilku powodów. Prawdopodobnie dlatego, że lokalizacja mi pasuje, że mi metraż pasuje, że mi cena pasuje, że mi projekt pasuje. A jeżeli kupię coś od Ciebie raz, no to przecież to jest naturalne, że chciałbym, żeby moi znajomi może też kupili. Albo kiedyś będziemy kupowali drugie mieszkanie, nie? No to nie wiem, na polskim rynku nieruchomości nie ma w ogóle takiego myślenia wśród deweloperów, nie spotkałem się, żeby oni dbali o klientów na poziomie takim, żeby ci klienci wracali.
No, z drugiej strony takim chyba najbardziej popularnym klientem dewelopera jest ktoś, kto kupuje raz albo może kiedyś za ileś lat kolejne mieszkanie kupi, więc ta krótkowzroczność deweloperów wydaje się trochę uzasadniona w tym przypadku.
Okej, ja nie mam bardzo dużej skali, tak, ale za każdym razem, gdy komuś coś sprzedaję, to staram się zadbać o to, czy też cały mój zespół stara się zadbać o to, żeby ta osoba kupiła po raz kolejny. I zdarza się, że ktoś kupuje jedno mieszkanie, tak, ale dużo częściej jest, że ktoś kupuje 3 mieszkania, a nawet i 7 w ciągu 2 lat.
To już pod kątem inwestycyjnym na pewno.
Tak, oczywiście.
Okej, a jeszcze wracając do tego tematu, co zrobić, czego nie robić, w takim razie za co klient nie dopłaci i czy zauważasz jakieś elementy w inwestycji deweloperskiej, które są zbędne, że deweloper je wykonał, a docelowy nabywca zupełnie na to nie zwraca uwagi i to są pieniądze wydane niepotrzebnie.
Wiesz co, widzę, że ludzie nie chcą płacić na przykład za to, że damy, nie wiem, smart home jakieś takie albo cokolwiek wyjątkowego, chociaż widziałem takie rozwiązania. Albo ludzie nie chcą płacić za to, czego nie widzą i nie rozumieją. Innymi słowy, Albo zostaje edukacja klientów, albo po prostu obcinanie pewnych kosztów na tym poziomie. No niestety tak to zostanie. W Polsce klienci nie są wyedukowanymi klientami. Czy czegoś mi brakuje? No myślę, że te rzeczy, których dotykamy, zawsze one powinny być stabilne, dobre, dobrej jakości. Wszystko to, czego dotykamy. My, kiedy robimy sprzedaż mieszkań, bo jednak robimy także flipy na rynku nieruchomości hurtowo, to wszystkie te elementy, których nasi klienci dotykają, dbamy o to, żeby one były dobrej jakości. Wszystkie, tak? Dotykasz klamki, dotykasz później wszystkich elementów, które są dotyczące wykończenia, one muszą być dobrej jakości, przynajmniej te. Znaczy oczywiście inne też, ale te muszą na pewno. O.
Okej, a powiedz mi, bo kupujesz pakiety mieszkań od deweloperów, handlujesz nimi, robisz je na wynajem.
Tak.
Jak Twoim zdaniem będzie to aktualnie wyglądało? Czy dalej warto, czy to jest rynek w ogóle flipy na pierwotnym, to jest coś, co teraz będzie dalej się opłacało?
Znaczy, nie no, oczywiście, że się będzie opłacało. Dlaczego ma się nie opłacać? Tylko zależy, jak kupisz. No jeżeli spotykam oferty na rynku i to moi niektórzy znajomi oferują, powiedzmy, że cena jest jakaś, a oni podbijają cenę do góry, bo mają super warunki, jakieś zmieniają warunki, deweloper się dogaduje, ale cena jest wyższa, twierdząc, że ceny w przyszłym roku będą dużo wyższe, bo jest duża inflacja, no to ktoś, kto robi takiego flipa na rynku pierwotnym, no nastawia się na kłopoty. Tak bym powiedział. Moja strategia jest zupełnie inna. Dogaduję się z deweloperem. Oczywiście nie z każdym, z większością się nie dogadamy, tak? Ale hurtowy zakup mieszkań najczęściej przebiega w ten sposób, że negocjujemy jak hurtowy klient. Czyli negocjuję najlepsze możliwe warunki dla osób, które od nas kupią, w taki sposób, żeby miały taniej niż w ofercie dewelopera, żeby miały jeszcze wyłuskane najlepsze mieszkania, żeby miały pełną opiekę od początku do końca. Czyli jeżeli oferta dewelopera jest taka, no to ja wynegocjuję niżej. Czyli już na tej różnicy zarabiasz pieniądze. I nawet jeżeli za 2 lata, tak jak powiedzmy średnio trwa inwestycja deweloperska, sprzedasz w cenie, którą chciał deweloper 2 lata wcześniej, no to zarobisz na tym pieniądze, mówiąc w skrócie. A jeżeli jeszcze kupujesz na wynajem, no to w ogóle kupujesz w dzisiejszej cenie, a płacisz pieniędzmi za 2 lata tak naprawdę, więc ma to duży plus. Myślę, że jeżeli wszystko zostanie zrobione wedle strategii, którą opracowałem, tak, i którą uczę innych inwestorów, no to tutaj nie ma za dużo ryzyk, a jeżeli jeszcze ten ryzyka namierzysz i masz na nie rozwiązania, no to jest bezpieczne rozwiązanie, to jest po prostu bezpieczne działanie.
Okej, a powiedz mi, jakie są Twoje przewidywania dotyczące cen nieruchomości?
Widzisz, tutaj jest dosyć gorący temat, bo co to znaczy pozytywna informacja? No, część ludzi powie, pozytywna informacja jest wtedy, jak te ceny runą w dół, bo będziemy mogli je kupić. Drudzy mówią, nie no, pozytywna informacja jest wtedy, kiedy te ceny wywalą w kosmos, bo będzie w ogóle jak je produkować i jak je zrobić. Więc moja tutaj informacja dla osób, które liczą na spadki, jest taka, że to jest raczej niedoczekanie. W sensie nieruchomości są ogromnym zabezpieczeniem przed inflacją. I to w skali świata od 5000 lat, bo to jest najstarsza forma inwestycji. I oczywiście ja rozumiem wszystkie kwestie popytowo-podażowe i to, że mamy wojnę za granicą i to, że jest część ludzi, która się wstrzymuje z zakupem. To jest wszystko dla mnie jasne.
Natomiast przypominam, że mamy rekordową w tym tysiącleciu inflację i ona wcale nie zamierza się zatrzymać. Więc trzymanie pieniędzy na koncie nawet z 7% oprocentowaniem, co jest w ogóle super i tak dalej, i tak powoduje, że na tej inflacji tracisz kilkanaście procent. Mówimy jeszcze o tej prawdziwej inflacji, nie o współczynniku CPI, do którego przyznaje się rząd. Prosty przykład. Tankujesz benzynę. 5 miesięcy temu tankowaliśmy za 5,30, 5,50, teraz jest prawie po 8. To gdzie tu jest 16%? Tutaj jest 40 prawie procent inflacji takiej faktycznej. Energia, ile wzrosła? Już są zapowiedzi, że w przyszłym roku wzrośnie kilkadziesiąt procent. Kilkadziesiąt to znaczy ile? 40, 50, 60? Praca w przyszłym roku też wzrośnie. Materiały? Okej, materiały zaczną teraz spadać. Ale mimo wszystko trzymanie pieniędzy na koncie jest pewne, że stracisz. Pytanie tylko w jakim czasie. I teraz pytanie, czy nieruchomości spadną więcej, bo są osoby, które liczą, będę trzymał, dostanę odsetki, czy spadną więcej niż ich siła nabywcza pieniędzy spadnie na inflację. To ja bym tak powiedział, to jest pierwsze pytanie. Uważam, że będą takie obszary na rynku nieruchomości, tak jak w każdym rodzaju inwestycji, że ceny nieruchomości w niektórych obszarach pospadają. Gdyby nie było dużej inflacji, ceny by pospadały. Dlaczego? No bo po prostu zaczęła się recesja i tak dalej. Ale my nie mamy zwykłej recesji. Mamy coś, co możemy przylepić łatkę, stagflacja. A to powoduje, że mamy gigantyczną inflację i recesję. Dwa w jednym. I nie da się tego łatwo zablokować. Efekt będzie taki, że ludzie po prostu zbiednieją. No i trzeba uciekać do innych aktywów. Trzymanie pieniędzy na koncie jest, no, to jest pewne, że stracisz, trzymając pieniądze na koncie. Większość ludzi nie myśli w jakiejś szerszej perspektywie. W kontekście tego, dobra, nie chcesz kupić nieruchomości, bo się boisz, to kup jakieś aktywo, kup, nie wiem, już nawet nie namawiam na giełdę, tak, ale po prostu jakiekolwiek aktywo. Złoto, srebro, jakieś surowce, nie wiem, ETF-a tak zwanego, ale uciekać z pieniędzy trzeba i to jest jasne. Czy są inwestycje, które więcej zarobią niż nieruchomości w ciągu 2-3 lat? Jasne, że są, oczywiście. Natomiast jeżeli inwestycje, bo widzisz, tu jest kilka wariantów. Wysokie stopy procentowe i strach powoduje, że część ludzi po prostu się telepie i <gasps> nie kupują. No oni tacy są, to jest charakter tych osób. Czy mają rację, czy nie, nie wiem. Zadałem pytanie jednemu z moich wspólników. Mówię, Przemek, chciałbyś teraz kupić mieszkanie dla siebie. On nie jest zawodowym inwestorem, tak? Chciałbyś kupić teraz mieszkanie dla siebie. Masz na to zdolność kredytową. Kupujesz czy nie? Nie. Mówię, dlaczego nie? No bo dzisiaj mnie stać, ale nie wiem, co się jeszcze wydarzy i może się okazać, że mnie nie będzie stać. I co wtedy? Ja mówię, no ale jak to? Ale ceny mogą na przykład być o 30% wyższe. Nieważne, ja się nie czuję pewnie, nie czuję się stabilnie, nie wiem, co się wydarzy, boję się, ja bym się wstrzymał. I widzisz, jest bardzo dużo wedle badań tutaj Otodomu, jeżeli tutaj nie mylę teraz, oni jak gdyby robili statystyki, robili badania, ankiety, jakie są decyzje zakupowe. I okazało się, że prawie 40% ludzi na rynku się wstrzymuje ze strachu, z niepewności, nie wiedzą, co mają zrobić.
No więc pytanie, co by się stało, gdyby teraz na przykład w przyszłym roku mamy wybory. Rząd zadba o swoich wyborców, już zapowiedział, że nie będzie WIBOR-u, tylko będzie Polonus, jeszcze dadzą milion dodatków, wakacje kredytowe i tak dalej. To zawsze jest dobre dla dłużników, tak faktycznie. Czyli nie dojdzie do jakiegoś armagedonu finansowego dla osób, które są zadłużone, nie spodziewałbym się. A jeżeli rozwadniamy wartość pieniądza, a to się teraz będzie działo na masową skalę, to co się stanie z aktywami? Wszystkimi.
No, będą trzymały wartość, ale nominalnie wzrosną.
Właśnie, nominalnie bardzo nawet wzrosną. I teraz pytanie, gdybyśmy grali w ruletkę, przepraszam, ale chodzi o to, gramy w ruletkę, obstawiamy, robimy zakład, to A, w ciągu 2 lat więcej co wzrośnie, nieruchomości czy odsetki bankowe na koncie, nie? No i ja stawiam nieruchomości. Czy po drodze może być czas, że coś tam spadnie procent, 2, 3? Tak, może być, jasne. Oczywiście, że tak. Gdyby tak się wydarzyło, to ja bym chciał kupić jeszcze więcej nieruchomości. No bo zdaję sobie sprawę, że nieruchomości to jest skumulowana wartość pracy, energii i materiałów. No i te trzy czynniki, znaczy dobra, te dwa z tych trzech czynników idą do góry grubo. I jeszcze zapowiedź, że w przyszłym roku pójdzie grubo. Jeszcze należałoby dać podatki przed Nowy Ład. I jeszcze weszła nowa ustawa deweloperska od 1 lipca, która narzuca na deweloperów nowe obowiązki. Czyli co? Czy nieruchomości powiedzmy w średnim okresie 3-5 lat będą w ogóle jakkolwiek tańsze niż teraz? Uważam, no, że jeżeli nie wydarzy się nic wyjątkowego na poziomie wojny na terytorium Polski i tak dalej, nie ma szans.
No ale co ze stroną podażową? Czy nie uważasz, że jeżeli ta podaż już jest znacznie niższa, przepraszam, popyt po stronie klientów jest znacznie niższy, to czy ceny nie powinny spaść w dół?
Mhm. Jeżeli ceny w Polsce byłyby wysokie, to jest, jak gdyby wyjaśniam, nie chodzi o ceny nominalne wysokie, tylko ceny w pracy są bardzo niskie w Polsce. No to zobacz, że deweloperzy po prostu się wstrzymują. Czyli może być moment, że będzie za dużo w kolejce, tak? Ale deweloperzy też teraz mówią, że wcześniej był taki niedosyt, że głowa mała, że oni nie nadążali z budową. Teraz jest, no, powiedzmy, pojawia się ileś niesprzedanych lokali. Jasne, ale to nie jest na poziomie Armagedonu. To po pierwsze. Po drugie, jest masa ludzi, którzy jednak za gotówkę kupują. To nie jest, że nie. I jak gdyby pytanie, co się stanie, jeżeli od przyszłym roku otworzą ten Polonus, czy dadzą jakąkolwiek inną zapomogę. Przecież jeszcze uruchomił się 27 maja ten program nieruchomości bez wkładu własnego, tak? Który tak naprawdę masz na jeszcze innych warunkach, swoich pieniędzy nie musisz wyłożyć. Więc ja rozumiem, ale nie przeceniałbym tutaj tego w kontekście popytu i podaży, bo z deweloperami różnymi rozmawiałem. Oczywiście nie ze wszystkimi, ten rynek jest ogromny, nie poznam nigdy wszystkich, ale widzę, że oni się wszyscy, ci, z którymi rozmawiałem, próbują przesunąć w kierunku najmu. Mówię, ale dlaczego tak próbujecie zrobić? Bo mówią, to ile na najmie teraz możemy wyciągnąć, to po wybudowaniu mamy, nie wiem, 10% stopy zwrotu. No to w krajach rozwiniętych mamy 2-3.
Mamy 10. Oczywiście dla dewelopera, tak, który sobie to zrobi hurtowo. 10. No to najem powoduje, że nieruchomości trzymają wartość, bo teraz mamy Eldorado dla inwestorów nieruchomości. Taki na wynajem. No bo kupujesz w cenie, gdzie możesz negocjować, nieruchomości tracą na wartości, tak, przepraszam, pieniądze tracą na wartości, a równocześnie najem podskoczył między 20 a 50%. Mieszkanie, w którym jesteśmy teraz, w którym nagrywamy, przed rozpoczęciem wojny można było wynająć za 2,5 tysiąca złotych miesięcznie, teraz 3700, 3800. To jest 50% do góry. To nagle z 5,5% zrobiło Ci się 8. To jest bardzo dużo. Więc jak gdyby, sorry, może będę kiedyś żałował takich słów, chociaż wątpię, ceny moim zdaniem w Polsce nie za bardzo mają gdzie spaść. Mogą spaść, jasne, ale nie za bardzo mają gdzie. Z kości na ości. Za to mają bardzo dużo miejsca do tego, żeby były wzrosty. W Polsce nie ma funduszy inwestycyjnych hurtowo. Co 2% obrotu może kupiły tak naprawdę, a powinny kupować ze 30% obrotu. Rośnie liczba inwestorów na wynajem. Dzisiaj mamy około 2,5-3% populacji w Polsce to są inwestorzy na wynajem, a powinno być 10%, czyli 3 do 4 razy więcej. W ciągu najbliższej dekady dwóch będzie ich ze 2 razy więcej. Mamy klientów, którzy w zeszłym roku kupili ileś, a w tym roku kupili, słuchajcie, no rok się nie skończył, kupili 3 razy więcej. Więc może ja mam zaburzony pogląd, bo mam pewnego rodzaju segment rynkowy dotyczący najmu, ale tutaj jest po prostu kolejka.
No i teraz wyobraź sobie, że jesteś deweloperem, masz pozwolenie na budowę. Startowałbyś z inwestycją, czy też zaciągał ręczny, jak wielu deweloperów teraz?
Ja jestem strategiem. Jeżeli bym myślał krótkoterminowo i ze strachu i bym nie miał rozwiązania, co zrobić dalej, bym się wstrzymał. Jeżeli znalazłbym rozwiązanie pod tytułem komu i jak to sprzedać, to bym się wstrzymał jeszcze chwilę, aż firmy budowlane zrozumieją, że muszą obniżyć koszty, bo po prostu część deweloperów się po prostu wycofa i już widziałem takie oferty, że firmy budowlane się zgłaszają, chętnie wykonamy coś tam i tak dalej, po prostu schodzą z marż swoich, tak? I tak samo zarobki ich pracowników również schodzą. No trudno, taki jest rynek, więc ja bym po prostu zaczekał, aż firmy budowlane będą się same prosiły o to. I to byłby moment, kiedy bym otworzył sprzedaż. I to jest wkrótce. Kwartał, dwa.
No to też zależy, o który asortyment robót budowlanych chodzi, no bo jeżeli mówimy o tych wczesnych, wykopy, jakaś stal, beton i tak dalej, to co jest produkowane na samym początku, no to to będzie taniało wcześniej niż roboty wykończeniowe, bo te roboty wykończeniowe jeszcze tą siłą rozpędu tych inwestycji, które wcześniej wystartowały, jeszcze dalej tam mają Eldorado, ale kiedyś to ich dogoni. No i faktycznie też mi się wydaje, że takie spadki cen będą miały miejsce na rynku.
Tak, no jak gdyby wykonawstwa jak najbardziej. Jak gdyby to skoro mówimy, że materiały spadną i kwestia wybudowania trochę spadnie, to ceny nieruchomości też powinny spaść. Okej, ale jesteś deweloperem, zaczynasz budować, ale budujesz już wedle nowej ustawy, która na ciebie narzuca w ogóle dodatkowe podatki i tak dalej, więc ja tutaj nie widzę za bardzo takich możliwości, nie? I jeszcze pytanie, które moglibyśmy zadać. Gdybym dzisiaj miał budować, to co bym budował? Bym budował na wynajem. Po prostu. Małe mieszkania na wynajem, które można przerobić sobie na inny sposób, albo można je ładnie, ładnie poprzełączać, połączyć, żeby były większe, ale generalnie budowałbym małe mieszkania na wynajem. I zresztą takie budujemy, znaczy takie projektujemy do sprzedaży.
Okej, powiedz na koniec, Robert, jak można się z Tobą skontaktować?
Myślę, że najlepiej skontaktować się ze mną przez moją stronę robertjarczynski.pl albo przez stronę mojej firmy do zarządzania najmem żyjznajmu.pl.
Linki do kontaktu będziecie mieli w opisie materiału. Dzięki serdeczne, Robert, za dzisiejszy wywiad.
Dzięki serdeczne. Cześć.
Cześć, cześć.